Dzień dobry, to ridi862, Wdzięczny Strzał i Jan. Zapraszamy Was plus jeden random, zapraszamy Was na Fortnite'cika. Oddziały. Miłego oglądania.
Niby, że na sklepowym lecimy.
Ten typ leci dwóch.
No tak. No czekaj, bo do mnie brat przyszedł i teraz to nawet będę grał tak jak... Nie powiem co.
Normalnie pewnie.
Bo mój brat cały czas mnie tu przychodzi, rozprasza, a później gada, że to nie jego wina.
To nie, full focus trzeba, bo chłopie to ma być teraz wygrane. Byliśmy już teraz naprawdę blisko. Byśmy sobie poradzili z nim, jakby nie te kewy i te strefy.
Kurde.
Spokojnie, żeśmy to ogarnęli.
Skusiłem się na niebieską broń i wyleciał mi niebieski pistolet.
No ja też bym się nie skusił na tego skara, bo miałem auga, to... Oj, ktoś tu u mnie leci. Chyba.
Scar out, scar out, scar out, scar.
Właśnie nie wiedziałem, wiesz, się cofnąłem, chłopie, ja się cofnąłem, a tu bęk, chłopie, snajpa poszła, nie? Już nie było zmiłuj, nie? Dostałem, chłopie, tak prosto na łeb, że nie było szans się podnieść nawet. Tu ktoś kogoś mam na chacie.
Opłaca się brać bandażownicę? Nie, tak, nie wiem.
Kogoś mam na chacie chyba.
Chyba się nie opłaca.
Dobra.
Jest pompa, jest harpun, doceluję. Ta gra wie, co mi kiedy dawać. Poleciałem na zalew, jestem tu na zboczach, a tu jak zawsze jestem, to ja z harpunem, albo nie, PM mój.
Pamiętajcie o tej złotej broni dla mnie cały czas, bo pasowało mi kogoś zgarnąć tym.
I zaraz znajduję do tego skara, ja takie, no nie no, Rizzy, proszę cię.
Nie no, skala nie chcę akurat, ale coś ja skoczyłem, to nie na siodło. Jasiu, masz rację, wrzuciło mi teraz na sam koniec te rzeczy.
Mhm. Fajne to jest.
Kogoś tu mam.
Oto ja mam dla ciebie, panie, auga.
Kogoś tu mam, pano.
Nie chciałbyś?
Leży drugi.
No, mnie też. No, to ten sam.
Jasiu, biorę ci tą. Biorę ci niebieskiego tego, PM-a.
Mhm.
Komu mi?
Jasiowi. Ty chyba, że ty chcesz. O, złotego auga, dzięki ci, Basiu. Weź go, weź.
Ja ci daję w prezencie złotego auga.
Jesteś strasznie dobry.
Ja mam zielonego, to mi wystarczy.
Ty chcesz wdzięczny niebieskiego tego?
Nie, ja wolę szarego.
PM-a?
Gdzie ty jesteś? Bo ja tam do ciebie postaram się iść.
No w domku. Ja z drugiej strony całkiem jestem. Tutaj ktoś chyba coś robi, czy mi się tylko wydaje? Wydaje się chyba.
Wdzięczny, weź go na razie.
Chodź tam!
Dostałeś?
O. To tamten ty.
Nie, tamten nasz obcy.
Ten tam.
Gdzie on w ogóle wylądował?
On był na tym, na... Nie wiem, jak to się...
Masz tu go koło mnie.
Na statku. Nie wiem, jak to się nazywa.
Aha, dobra. Wdzięczny, masz tu tego PMA, jak chcesz.
To tu. Niebieska MK tu jest.
No to daj, jak masz.
Biorę.
Dzięki.
Ja również dziękuję za złote. Muszę spróbuję tylko kogoś uszczelić i mam chyba misję zrobioną. Bo mi się wydaje, że tylko złotego nie miałem. Tą szarą miałem chyba, niebieską, zieloną.
A to wiesz, ja tych misji nie robię, nie wiem czemu.
Tu jest wolna zielona, jakbyś chciał, wdzięczny, bo mówisz, że grasz.
Ja mam kewa jednego.
Dobra, ja się wypij. Chyba że masz na luzie, to wypijemy my.
Mam już taką.
Skąd ty masz w ogóle wdzięczny złotego auga miałeś?
Bo sobie poszłem łowić i były dwa łowiska w jednym miejscu i łowiłem podwójnie.
Wy wiecznie to wyłowi.
Płaszczak, złoty aut.
Wy to wiecznie coś wyłowiacie dla mnie, porządne rzeczy. Dla siebie też w sumie. Strzelają! Strzelają obcy.
O.
Widzę ich tu.
Idę.
Tutaj.
No co tu się nie łowi?
I mam zrobioną misję. Haha, dziękuję.
Tak?
Jasiu, ale jeszcze jest więcej.
A to jest bot. Jeszcze jeden.
Dawaj auga. <laughs> Nie no, żartowałem, bierz go.
Gdzie on jest?
Ja wolę grać z MK, ja z MK mam fajne.
Gdzie się strzelają, Jasiu?
Ja go próbuję trafić, ale...
Gdzie ty, Jasiu, jesteś? W ogóle na górze.
Zabity. Tam
Ej, a jak będziecie mieć jakąś snajpę, to dacie?
Pewnie.
Damy. O. Jeszcze jeden. Jezu. Nie wiem, co to są za typy, ale... O ile to są typy, a nie bot.
Ogarniacze.
Dawaj go z kilofu.
No ale wiesz, przełączyłem sobie broń i opie prawie mnie trafił. Wiesz, czy mogę ci oddać do tego auga, bo już mam misję zrobioną.
Teraz no nie, weź sobie weź, bo ty lubisz, słyszałem grać.
Mam już 4 kile w tym meczu, ja cię sunę.
Sobie go weź.
Ja też 4.
Jakby co połamałem najdy, bo ja sobie tak strzelam na pałę.
Jakim cudem? No to chłopie masz grać ze wszystkich sił, masz być chłopie skuteczny.
To ja?
No to ja?
No a kto?
Ty chłopie, no to chłopie. Jasiu widzisz, że ma chłopie 4 kile, chłopie ja 4, a ty chłopie co? MK niebieska. Chłopcy.
Ja mam
Jakby ktoś coś lubił,
No to ja sobie teraz zrobię sam, ja sobie teraz sam zrobię auga.
to zrób sobie. To weź sobie, ja sobie przerobię na skara, jak chcesz.
Tylko musicie dać, nie, bo ja nie lubię brać komuś rzeczy, które i tak jest coś lepszy.
Jezu, no ale ty mi dałeś, nie?
Ale jakbyście mógł poprosić o macy, bo brakuje mi 120 drewna, znaczy nie 120. Ile?
Jezu, chodź, dam ci tego złotego skara, chodź.
Nie, oddaj tamtą M-kę, oddaj, oddaj ją, ja wolę M-kę.
Chodź, przerobię ci ją. No chodź, przerobię ci, masz.
Mogę? Daj mi M-kę.
No przerobię ci na skara.
Ja nie chcę, jak ty lubisz grać z M-ką, ja lubię grać M-ki, bo M-ka to jakby pestkuje.
Emki chcesz? No to masz, rób se co chcesz.
Jak ci sobie ją przerobić na kałacha, dzięki.
Proszę. Proszę bardzo. Chciałem dobrze.
Kałach, będzie kałach, będzie kałach, będzie kałach.
Już nie mówił, że coś źle zrobiłem. Tu jest ten niebieski.
Ja nie lubię grać ze skara. Lubię grać z kałacha albo z M-ki.
A to można skara zrobić?
Można skara zrobić niebieskie emki, Jasiu.
Serio?
Albo ty masz jeszcze raz niebieskie, jakbyś chciał.
A.
Bo tam masz, idę do ciebie.
Co to są typy?
Widzę, widzę.
O, wdzięcznego.
Tam idą. Tam idą, Jasiu, ten. Tam z tyłu.
O.
Dostał 65 z kewa.
Leży.
Kewa nie ma. Prawie.
Ło!
Ten leży. Albo ja leżę pierwszy. Zostałem ja coś tu z boku, Jasiu.
Maloła.
Malowam, obydwaj mają do obicia, są porządnie obici. Wdzięczny, jedziesz z nimi i później mi je polecz.
Jezu, ja nie...
Wdzięczny ruchy, chłopie! A cię sklepał. Jasiu, ratuj nas, chłopie, bo porobił, chłopie.
Ale co? Co się stanęło w tej chwili? On ma mało, dostał łeb.
Dostałeś po dupie, tyle się stanęło. Tam jeszcze, Jasiu, masz jednego na dole, po lewej stronie. Dobra, tam, tam, tam.
Na plecach go bierze.
Ja tam jednego powaliłem.
Jasiu, szybko, mam 40 życia. Tu jestem. Dzięki, Jasiu.
Fajny lucik. Zabudowali mnie. Ale koledzy. <laughs>
Pan się leczy jego.
Dobra, spoko, dzięki, Jasiu.
Ej, zostawcie mi tamtą niebieską wolną, jakbyście mogli.
Dobra.
Ale byłem pewny siebie i dostałem po dupie, widzicie? Niedobrze. Wdzięczny, zostawić ci aptekę? Masz jakąś?
Mam.
Dobra.
Kewa tu jednego daję.
Ja też ci dałem, to musimy coś podali na twojego kewa.
Dzięki, ja wywalę też z siebie.
Tu są jeszcze apteki. O, a myślałem, że to skara.
To spoko, wypijamy i... Jasiu, tam jest ta niebieska MK, możesz sobie zrobić. Albo ja ci zrobię. Czekaj. Idę ci zrobię, mam chwilę.
Ty! Co chłop miał? Ja tu taktykala znalazłem na ziemi, sobie leżał fioletowego.
Tobie trzeba, Jasiu, te macy, a ja nie potrzebuję na razie. Paki strefa chyba za chwilę będzie.
Jeszcze ile maców ja mam? O to panie.
Tylko by iść. Jasiu, idę do ciebie, czekaj, chodź tu.
To ja się teraz dziwię. Jeszcze więcej maców.
No i elegancko, szefie, wszystko. Proszę.
O, dziękuję.
Proszę bardzo, spadamy.
Tu jest MK.
Jasiu, nie, ja mam skałę.
A chciał.
Chodźcie, idziemy do strefy, chłopaki, bo nas daleko nie ma, ale już nas bo to za chwilę będzie jadło.
Proponowałbym komuś wziąć to.
Ja mam ten, małą tą, małe potki mam. Chcecie?
Ja mam dwa płaszczaki.
To macie potki, Jasiu, ja wezmę ten. Albo dobra, ja wezmę.
Chciałem to zaznaczyć.
Ja mam dwie apteki, jak coś.
<laughs> Ej, ja tobie nie możesz dać potki, a ty weźmiesz tego, bo ja mam wolne miejsce, to ja mogę wziąć potki, a ty możesz wziąć potki.
Ja mam dwie apteki, wiesz, duże. Tu jest ten karabin maszynowy ciężki.
Słyszysz?
Z czego on strzela? Jakie ammo do niego idzie? Nie, to jest ta, sorry, bandażownica. Jasiu, masz tu trochę maców ode mnie.
Ej, to Ridi, to przy czym to było to co? To ustawianie tych broni?
Jakich broni?
No to tych na te miejsca.
To, co mówił Jasiu, to było tam w tych właśnie coś tam na C. Custom czy coś.
A to było dobre? Czy to się tak przemienia?
No wrzuca ci rzeczywiście, nie, wrzuca ci wtedy te apteki na tył, nie? I ten, i kewy, jak Jasiu mówi.
To jest automatyczne ustawienia jednorazowe
Dobra, jestem.
po pra...
Ja po tej grze będę musiał chyba zresetować.
Jasiu, wiesz co, ja nie wiem, czy ja po tej grze to już nie będę całkiem kończył, bo już miałem do 9 grać.
A nie, to nie muszę. Bo możemy zagrać jeszcze jedno.
A ja. Chcesz, byśmy mogli pyknąć krótki, wiesz, jeszcze tam. Ogarnięty mam temat, wiesz. Ja już ogarnięty jestem, tylko w sumie pograć i tyle. Zęby umyć i do spania.
Ty, da się tak! O, ja lubię te ustawienia. Jej.
No i co ci zrobiło?
Ej, płaszczaki, bo wyrzuciłem specjalnie płaszczaki i właśnie chciałem zobaczyć, pod które to, no i płaszczaki sobie na ostatnie, a my mogą sobie na przedostatnie.
No i działa ci to?
Działa.
O? To to.
Z górki najdy.
Wdzięczny rzuca.
Co ja? Z górki są najdy.
Żartujesz?
Tak, tak.
Ja cię sunę, ja myślałem, że on...
Dostał 80, 90. Glutek też dostał.
No co mi te najdy takie są?
Ja cię sunę, ja myślałem, że ty wdzięczny się tuczesz, chłopie, że ja się robisz.
Jeden jest na mnie.
Asiu, leczę się.
Wszyscy schodzą.
Też. Nie, nie, nie. Jezus. Ej, gdy wrzucili pod nogi.
Tak, misiu.
Jest. Jasiu, szybko podnoś Jasia.
Ej. Jest cięższy.
Szybko.
Czekaj, czekaj.
Szybko.
No, no, no. Dobra, dzięki. Ale mi najdy rzucili pod nogi, bo ja wziąłem sobie... Ej, tu jest typ!
Chłopaki, dalej coś.
Nie no. Nie, nie dostrzelił! Ale fart. Wdzięczny buduje.
Wdzięczny, ratuj go, ja go dobiję.
Dobra, już idę.
Leżą. Jeszcze jeden. Dobra, leży.
Ja się healuję.
Ale ciśnienie było niezłe, chłopoki moje drogie.
Bo ja miałem 30 HP.
Ja biorę RPG.
Mhm.
Tu za aptek dużo, możecie się uleczyć, chłopaki, jakby trzeba było.
Ja mam jeszcze dwie apteki.
Ja mam w sumie 3 i tu jest jeszcze na górze jedna hopy i na dole spadła i ja się jeszcze leczę.
To dajcie mi tę aptekę, bo ja sobie ją wezmę.
Tu jest wdzięczny, o tu. Ja ci wyrzucę za chwilę.
Chcecie ammo do PMA?
Ja biorę leczenie.
Tu macie do PMA 8-3.
Masz.
Ja mam 700.
Masz wdzięczny.
Ej, a masz do RPG?
1030.
Nie mam, mam.
Mam. Masz tu 6.
Nie mam, ja nie mam, ja nie mam.
Weź sobie.
Dobra, tyle mi powinno.
Ja wam dam do tego, do PM-a, Jasiu, masz 300, bo ja nie używam w ogóle.
Ja mam 1000, ja mam 1100. Najwięcej mam.
To ja wezmę, nie będę nosił. Może się przyda. Chociaż ja sobie wezmę pistolet fioletowy, niech będzie. Ale fajnie, kurczę, chłopaki, byliśmy w niezłym spinie, ale fajnie siadło. Jeszcze 12 gości, czyli 3 ekipy razem z nami. Może dwie nawet. Mamy strefę.
To na tą górkę możemy iść tu najwyższą.
No i chodźcie, chodźcie, tylko mamy snajpy. Ale to nic.
Oj.
Wdzięczny manejdy.
Tu gdzie oni byli, możemy siedzieć.
Siedź, siedź.
No nie macie jakichś pot?
Nie mam, ja sam wypiłem jedną.
Ja mam 6. Ja mam 6.
Daj mi dwa, jakbyś... Znaczy daj mi dwie, jakbyś...
To masz tu. Tu chodź.
Jasiu, rzuć mi z jedną też, bo ja mam chłopie, bym miał 50 wtedy.
Dzięki.
Jedną.
To dałem wszystkie tamto.
Wdzięczny, dawaj, tu wypiję.
Tam jest typ, widziałem, tam jest jeden.
Gdzie, Jasiu?
Tam jest blisko, jakby co.
Dwóch, co na...
Widzę, widzę.
Dwóch.
To chodźcie tam. Powoli tu na górkę, tu. Nie?
Nie, możemy... Co? A to tu możemy podejść, no.
No to czekajcie, w sumie Jasiu, nie, zostań tu. Oni tam się biją. Zostań, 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 chodź.
No, no, no.
A, wdzięczny idzie.
No i po co?
Bo tu jest skrzynka.
No i co? Połakomi się na skrzynkę, a ci sklepią zaraz.
Skor!
Czekajcie, bo coś zbudowałem.
<laughs>
A gdzieś ty w końcu poszliście tam?
Ja patrzę dookoła.
Dobra. 9 chłopa, czyli zostało ich 3. I nasz 3. To jest 6 w sumie, to jeszcze gdzieś ktoś tam jest. Strefę mają oni. Prawie. Będą wychodzić do strefy, Jasiu.
A.
O, widzisz ich tu?
Mhm.
One, two, one.
Oj, fajnie by był win, bo mamy tyle killi, ja mam 8 killi, chłopie, to by było co oglądać.
Tam są typy, tam na dole. Wszędzie. Tam jest cała ekipa jedna chyba.
To niech się biją, Jasiu, poczekaj.
Moje najdy.
No i po coś to rzucił?
Co? A mogę to skończyć? Znaczy... No. Czekaj, ja muszę iść, bo ja muszę... Zaraz przyjdę.
Oni są tutaj?
Jasiu był tam, kogoś tu widziałem przed sekundą, tu.
Aha.
Ale nie jestem pewien teraz już. Oni do strefy uciekli, wiesz? O, idą tam, budują się.
Tam.
Dostał 20.
Mhm.
Dostał 20 następne.
Ja snajpę dostałem.
Tu Jasiu. Tu Jasiu, byli z boku.
A, idę się
Tam się opierbudują.
Kto ma te kewy?
Ja mam. Gdzie jesteś?
Tam tu. Leczy się.
Halo?
Masz, Jasiu, tu rzuciłem. Bo oni walą ze snajpy, także chłopaki głowy na ten, bo mnie już rozwalili. Trzeba zmienić lokal.
Też? No właśnie musimy stąd iść, trzeba zejść.
No. Oni są mocni.
Tam siedzą.
Ci Jasiu się tu budują. Dobra, zabiłem Jasiu tego.
A gdzie oni są?
Tam na drugiej stronie, na drugiej górce. Tu wdzięczny, o tu. Jasiu, tu był jeden i zginął, chłopie. Na pewno.
Ale to giną już całkiem?
Nie wiem, bo był na czerwono. Zostało ich trzech, czyli by było 4 na 3. Chyba że jeszcze ktoś się schował gdzieś.
To tam są, tam. Tam jest na pewno i nie wiem, czy tam też nie.
Łapcie RPG! I drugie! I trzecie!
Jeszcze, ale to nie szalej z tym, bo się przyda nam.
Dobrze.
O, idziemy, chłopaki, nie ma strefy.
Ej, to
Leży jeden! Leży tam!
ja podejdę, bo ja to strzelać.
Ja tam z wami, ja idę z wami, ja idę z wami, ja idę z wami.
Jak tam leży chłop? Jeden. I drugi dostał.
Jasiu, ja się zabuduję i się uleczę.
Co ty Ridi robi?
Wydaje mi się, że się podnoszą.
Wdzięczny, ruszaj się tam, chłopie, moment ich trochę.
Łap RPG-a!
Nie. Jeden jest na mnie.
Jasiu, idę już do ciebie, czekaj. Jasiu, tu biegnie.
Wiem, ale ja się chciałem wyleczyć.
Tu biegnie, wdzięczny, tu uważaj go, chłopie, ja ryptam go tam.
Gdzie?
Zaznaczyłem, tu. Biegnie do Jasia, dostałem snajpę. Będzie wie, gdzie jestem, więc muszę się zmywać stąd. Ale będzie meczyk, kurczaki. Ja widzę go, widzę go, widzę go, tu jest. Tu jest, skubany. Tu jest drugi.
Łap RPG!
Nie no. Ale.
Jasiu, ty jesteś na blisko, musisz sobie poradzić, bo ja ci nie pomogę.
Z czego nie trafiam, no. O, 6 HP mam.
Strefa, strefa idzie szybka bijąca.
Jeden dostał za 115.
Dostał 27, tu jeszcze jeden został. Nie ma maców!
Jeden był na mnie.
Nie ma maców! Wdzięczny, tu, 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 koło drzewa.
Nie! Jest!
Nie, dobra!
Jeden jest na górze. Schodzi, schodzi, tu jest.
Ale mnie strzelił, skurczybyk, no dobry jest.
Dzień.
Dobry jest. Jasiu, ale to jeszcze brakuje nam kogoś, chłopie, tu ich jest aż 5? Aha, byli jednak.
Co?
Ja cię sunę, no ładnie poszło.
Jeszcze.
Drugie miejsce, chłopaki nas porobili, ale był meczyk.
Razem co?
Jasiu, było dobrze, ci powiem. 9 kili, chłopie, mam, 4 asysty. Dziękuję, kochani, za uwagę, do usłyszenia, papa.
Ej.
Pa.